A, z tej strony Az, wita was z kolegą śpiewającym dozorcą, który jest, nie wiem, dziwny, że hej. Mogę to otworzyć? Mogę. Dobra. Aha, czyli po prostu od tej strony się otwiera, od drugiej.
Okay, so what happens again if that thing blows up?
Power. Explosion.
Aha.
Too much.
Ja.
Director's duty. Keep the lights on.
Ja tutaj totalnie nic... O, dobra, tędy da się przejść. Koledzy. Żaden koleżka nie przyjechał. Dobra, nieważne. No nie, to chciałem windę kliknąć. A, czyli jedziemy na dół. Zarąbiście. <clears throat> Górnie musimy ogarnąć coś tam, żeby nie wybuchło całe te. Ogólnie. Aha. A, tędy, <laughs> nieważne. Ja, weźmy sobie może od razu jakieś, nie wiem, co to jest, skrzyneczka, szafeczka, biureczko ze sobą. To pomaga. Albo nie, dobra, walić to. Będzie walka, to wezmę coś do walki. Za tymi drzwiami będzie walka. Tak czuję. O, no cóż za przypadek. Nie, no to są przeciwnicy, ewidentnie. Ale on co, tak stoi po prostu? Czekajcie, jak mu wybombię. Elektrownia, VSN. Tyś nie przeciwnik, ej.
Hey, are you new? Go talk with Chief Arish in the security booth. He's in charge here.
Aha, no to sorry, że ci wybombiłem dwa strzały. Właśnie wyglądasz tak za normalnie, ale masz karabin, więc stwierdziłem... Ty w ogóle... Co to... Nie, no, co to jest za broń? What the fuck, widzicie? What the fuck? Czy wy widzicie, jakie to jest, jaką to ma wielką lufę? I w ogóle okrągłą i... What the fuck? Nie wiem. Złapmy się fragmentu, będziemy mieli punkt do TPK-u. Ale nadal wszystko jest czerwone, bo chyba stokowo jest czerwone. A, z tobą mamy pogadać? Ty tu rządzisz? No ziomek, no. Fuck, fuck, this game so... Tarirarara, fuck this game so much.
Ma'am, hey!
Fuck.
Chief Arish, FBC Security. Shouldn't you be in a safe?
They all have HRAs. We're on the same side.
My name is Jesse Faden. I'm here to perform the directorial override to get the lockdown lifted.
Yeah, Chief Arish, FBC Security. I'm just... Oh, hang on, you're the new director. <laughs> It's a pleasure.
No dokładnie.
Let's skip the formalities, please.
Żebyś...
Right. Faden.
Nie, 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 bądź bardzo formalny.
Look, as you can probably tell, it's a bit of a shit show down here. We've been holding our ground, but whatever's gotten into our buddies has them wrecking the coolant pumps and the power converters. The NSC keeps overheating, and my crews keep getting shot before they have a chance to make any repairs.
Co on ma w ogóle na sobie?
NSC?
Oh, sorry. Bureau jargon. It's what we call the power plant. You know, the big rumbling metal thing. <laughs> Salvador, head of security, asked me to protect it in case of an attack. See, what's inside is dangerous. Dr. Darling seemed to know it would be a target.
Darling, he's here?
No, he came down a few days ago, before everything went to hell. He was out of it. Smelled like a bar mat. He was ranting about vulnerabilities and how he only had one large-scale HRA, but that he needed it somewhere else. Still, at least he gave us these personal HRAs before he left. Hey, did I mention that he was tearing his clothes off? <laughs> Crazy dude.
Darling knew the hiss was coming.
Listen, I love playing 20 questions as much as the next guy, but we have got to get the water and electrical systems repaired before this baby blows. I'll have my guys unlock the doors out of here for you.
I'll take care of it. You stay and keep the hiss away from the plant if you can.
The Hiss? That's what we're calling him? Well, that's catchy. Oh, listen, the radios aren't working, so if you find my boss Salvador out there, could you please ask him what the plan is? I'm sure he will have one by now.
I'll keep an eye out for him.
He sure has a lot of faith in his boss.
Yeah.
Try to stay alive.
<laughs> Dopiero miłe pożegnanie. Dobra, jak mi teraz gra nie powie, gdzie mam iść, to mnie coś strzeli. Wait. No wezmę setaba i... A, już nie ma tego znacznika, to fajnie. Teraz jest gdzieś tam w dupiu. Na dole i po prawo, zaraz. To jest tam gdzieś, czy...
Look alive. Director on deck.
Aha. <laughs> Dokładnie, czekajcie. Tu się da przejść tam jakoś na... Nie umierając? Nie wiem. Tam trzeba iść, ale jak? No idea, szczerze mówiąc. Obstawiam, że da się tu spaść, więc nie będę próbował. Dobra, Jolo, spróbuj mi przejść dookoła po prostu tędy. Czy to się uda, nie wiem, ale... Ale ten reaktor brzmi hard. Wszystko tu... O, w dupę, on żyje. Myślałem, że wybombienie mu serii na ryj go trochę zdemotywuje do życia, ale... Słyszę... O właśnie, chciałem powiedzieć, że słyszę kolejnego. Dobra, niech mi się odładuje. O, albo w ogóle butlą mówi bombie. Łap! O, w dupę! Nie do końca taki był plan, ale zadziałało to OP. No nie tego. Kurcze.
Dobra, rzucanie jest OP. Ma taki damage, że to jest nie do opisania. Łap! Dziękuję. I... O kur... Chyba sobie żartujecie. Przecież ja umieram w ogóle powinienem biec w totalnie drugą stronę. On mnie rozdupi, jak będzie chciał. Dostanę jednego strzała od niego i jestem trupem, ogólnie rzecz biorąc. Więc muszę tak strategicznie strzelać z nadzieją, że on tutaj nie przyleci, ale ewidentnie jest paściarzem lamusem, tak jak ja nie potrafię strzelać do niego. I tam jest drugi, serio? Nie, dobra. Teraz uwaga, z nich się wysypało zdrowie, jest tutaj, muszę je szybko zebrać albo umrę. Dobra. Jest ich tu więcej? Wydaje mi się, że to jest miejsce, do którego miałem iść. Tak, tylko dlatego, że są tu przeciwnicy. A najlepsze jest to, że byłem tu chwilę wcześniej, ich w ogóle nie było, nie? Dobra, mam pełne zdrowie. To jest jakiś tam progres. Mam iść chyba tutaj? Jestem dość mocno o tym przekonany. Cyk. Serio? Kliknąłem to gunwo, no otwórzcie mi, no. What the fuck? Czym on do mnie strzelił? Czy wy to... Zaraz. No ewidentnie tu gdzieś niby ten i prosto, ale nie przejdę tamtędy, bo to ewidentnie o te drzwi chodzi. Albo o te drzwi chodzi, dobra, nieważne. Tak, o te drzwi chodzi. Wow, ogarnąłem drogę. A z tą mapą to jest niezły wyczyn, szczerze mówiąc. Kici kici. O, cześć koledzy. Co tam u was? No serio. Zajebiste jest to miejsce, naprawdę. Mogę się wycofać? O, w dupę, zdecydowanie chcę się wycofać. Koledzy idą za mną, nie przejmują się. Dla nich nie ma jakichś tam limitów, jak lokacja, w której powinni siedzieć, czy coś. Będą biegać sobie wolno po całej placówce, a ja będę strzelał za dużo. Ty, ale nie strzelają do mnie downy. Ha! Frajerze, paściarzu, dobra. Dobra, i teraz jeszcze troszkę niech się odładuje. Tutaj do prawa, dziękuję. A no chyba lecicie sobie w... Skąd ich się nagle tylu wzięło?
Oni się odnowią? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. To byłby ból dupy. Naprawdę duży. Gorzej, że nie zabiłem ich, więc spodziewam się, że raczej gdzieś tu będą. No właśnie. Dobra, ten zdech, został tylko ten po prawej, ale on... To jest akurat ten z tarczą, nie? O, w dupę, naprawdę. Dobra, z plusów to tam jeszcze trochę życia leży. I swojego też jeszcze trochę mam. O, w dupę. To mi się trochę nie podoba, bo typ ma shotguna. Odnowi mi się to amunicja ta. Ej, on zniknął normalnie na moich oczach. Typ się w ogóle nie przejmuje niczym, nie? Dobra. Muszę ich zabić, bo oni będą się respić w nieskończoność, nie? Zajebiście jest, naprawdę. A typ się jeszcze wbił do środka. Dobra, muszę strzelać trochę lepiej, bo inaczej to będzie pogrzeb. No zajebiście, tak! Dobry plan. Przecież on mnie zaraz rozjebie w pół. Wow, przeżyłem to i nie wiem, jakim cudem mam aż tyle życia. Ale dobra, może tym razem dzięki temu się nie zrespią od nowa. Byłbym naprawdę wdzięczny, gro, gdybyś mi chociaż pozwoliła tutaj wejść. Wszystko się sypie, dobra. Dobra, oczyśćmy to po prostu, nie przejmujmy się tym. Yeah. Jest tu i tak fragment do wycięcia, więc... Dobra, nie podniosę tego, więc to co oznacza, że chyba mam full. Dobra, oczyściłem to i co dalej? Wait, what the fuck? Mapa? Mapo, powiedz mi co dalej. Aha, mam się wrócić do tego pomieszczenia, gdzie chciałem wejść wcześniej. No dobra, miejmy tylko nadzieję, że będę mógł tam przejść tym razem. Nie wiem, może jakiś
We need to fix this thing ASAP.
No, raczej, że trzeba to szybko naprawić. Dobra. No to jak ja niby mam tam przejść, no? O właśnie. Do widzenia, szmato. O, w dupę, co to jest? Aha, to są jacyś wybuchowi paściarze nowi.
Chyba nie chciałbym zabijać ich blisko siebie. Chyba na pewno. Mógłbyś umrzeć? O kurcze! I czy wy widzicie, ilu ich jest? Jak nie, to podpowiem wielu. Gdzie oni polecieli teraz niby? Wait, what the fuck? No przecież ich jest multum. To jest... Jak ja niby mam nie dać się wysadzić? O, to jest w ogóle git spot, bo oni wlecieli pode mnie i nie za bardzo chcą. Haha. Dobra, jolo, czas zeskoczyć na dół. Dobra, robi to zaskakująco mały damage. Ogłusza trochę, ale tak oprócz tego to całkiem, że nawet git bym powiedział. Ale jakich jest od nasrania? Czemu oni ich aż tylu dali? Tu zaraz będzie za moimi plecami. Tam kolejne dwa są, no przecież to jest jakiś żart smutny, nie? Ty, przyleci tu. To gorzej. Dobra, i jak one drą pizdę! Ty, wleciały tu na górę do mnie. Cześć! Utkaj mordę, nikt ci nie współczuje. Jesteś obsraną kamikadze bombą. Dobra, zmieniam zdanie, robią damage w... Jest tam trochę życia. Mógłbym niby spróbować to przebiec, ale mnie mocno niepokoi. Dobra. Potrzebuję zdrowia, zdrowia i mam tylko pół. Co daje mi gówno totalnie. Nie wiem, zbiorę sobie jeszcze to i co i gunwą. Tu są kolejne dwa fragmenty. Jej, je. Ej, wkurza mnie odradzanie się wrogów w tej grze. Naprawdę, tutaj trzeba... Jak nie zapiszesz gry przy samym tym takim miejscu do teleportacji jakby, to masz 190... Masz 190%, że zrespią cię i będziesz musiał walczyć z tymi samymi drugi raz. Gdzie oni są do jasnej pały?
Dobra, tak, pobiegłem w stronę granatu, a co? Bo mogę. To kto mi zabroni? Nie umiem strzelać, a co? Kto mi zabroni? Ale coś jebło potężnie. O, cześć koleżko. Najlepsze jest to, że przeciwników to potrafią dodać, ale mi jakiejś lepszej broni to już nie za bardzo. Ja cię kurwie. To jest żart, to nieśmieszny ty. No i najlepsze jest to, że co drugą... No przecież oni w chuja lecą. Ja jeszcze nic z zdrowia z nich nie odzyskałem. Jest jeden bar tutaj, nie? Fajnie. Po prostu wspaniale, dzięki gro. Dobra, dostał w pizdę. Plus jest taki, że mam osłonę za tymi kratami. Muzyka niby się uspokoiła, ale w tej grze to nigdy nic nie wiadomo. Dobra. Tu jest życie. To akurat na 100% plus. Dobra, mogę to oczyścić, proszę, bo byłem wdzięczny. Nie chcę już tego gówna słuchać. Niech to wszystko totalnie przepadnie. Syku giń. Nie wiem, czy ten odcinek nie będzie dłuższy, ale jak będzie to trudno. Tiriri, tararara. Jak przeciwnicy w tym miejscu, gdzie tam ich wyczyściłem wcześniej, się zrespią po drugiej stronie. Nie wiem, co teraz? Tutaj mam wejść. Coś tu... Jestem chyba w samym środku tej eksplozji wybuchu czegoś tam. Co się stanęło? Oczywiście, że to będzie. Boom!
Just hold together a little longer.
Yeah, a little longer, of course. I w ogóle my gdzieś pod ziemią jesteś. Ech. Weź zgiń. Nawet mnie nie emocjonujesz, jesteś po prostu irytującym robakiem na mojej drodze. O kur... Ty, a ty z pizdy żeś się wziął, no. Ech. To akurat tamten był wybitnie irytujący. Dobra, nieważne. Dziękuję. Pytanie brzmi, jak zejść na dół i nie zginąć marnie. Ty, lewa ręka zaczęła mnie coś swędzić.
Dobra. Co, będzie ich tu więcej? What the fuck w ogóle? Nie wiem, czy zauważyliście, ale zeszliśmy jakąś dziurą z dupy w ścianie i nagle jesteśmy w normalnym, znaczy pompy chłodzenia. Aha. Znaleźliśmy pompy. Przy pompach niby wypadałoby kończyć.
Go. Go to shit. Fix it fast. If the plant goes boom, we can throw the spoon in the corner.
Ja, tylko ja nadal nie wiem, co konkretnie mam naprawić. Gdzie ja w ogóle jestem? Nie mam pojęcia. Tu. Dosłownie przede mną gdzieś jest ten cel niby, czyli co, tutaj? Tak o. Wait. Tu. Dosłownie, bo wskazuje mi na to gówno. Chyba że jakimś cudem u góry mam wejść, nie wiem, spróbujmy. Zdziwiłbym się trochę, gdyby ta gra konkretnie mi pokazała, co mam zrobić. No oczywiście, że nie, ona nie bywa tak miła. Ja cię kurczę. Dobra, no to nie wiem, wejdźmy na górę może. Coś mi to da? Pewnie nie, ale fajnie rezonują te kostki. Ciekawe, czy one wybuchają przy kontakcie z mordą przeciwnika. Tia. To się nie otworzy. Aha, czyli to jest jakiś tam rodzaj wyjścia. Dobra, good to know. Tu jest gówno. Totalnie, nic tu nie ma. Hop, siup, o. Zejdę sobie tutaj na dół.
My old enemy, the clock, is blocking the pipes. You need to deal with that shit. He is very clever. He's trying to sneak in. We got him caught with his hand in the fish trap.
Co to jest?
What the hell is that? Oh, that's the most disgusting thing I've ever seen.
No dokładnie. A, i zsunie mi teraz dupę. Dobra, przejdźmy tam, zanim zmieni zdanie. Powinienem jeszcze w to wejść. Chciałem coś powiedzieć, ale o. No. Nawet nie wiem, jak powiedzieć. To jest po prostu jedna wielka przebrzydła parówa zmutowana. Ty, jeszcze bije, dopóki się nie odsunie. Śmieć. Aha, to też bije. No dobra, good to know. Wszystko tutaj bije.
No to się lało przepotężnie. Ja mam iść gdzieś tutaj. Ale czajcie, z jaką siłą to się wylewa? Nawet sam ten dźwięk na to dość mocno wskazuje. Aha. A ja tu wszedłem, żeby zdobyć tą skrzynkę, naprawdę. Aha, dobra. Ty, zaczął psikać w momencie, w którym wyszedł tutaj. No. Dobra, muszę się trochę cofnąć. Pyk. O, i to pęka. No, nice. Tu jeszcze jeden. I wziąłbyś sunął dupę. Boże, łe, to ma jakieś, nie wiem, oczoczułki, nie? Zostałem arcymistrzem kanalizacji. Dobra, i teraz mogę przejść w miarę bezpiecznie. O, i wycofał się stąd, co ciekawe. Dobra.
I don't like that sound.
Ja też. Ty, mam dużo tych modyfikatorów. A zaraz. Backspace, sortowanie. Nowe. Zaraz. Uchwyt, poziom. A mogę? Nie mogę. Tutaj więcej tego zrobić. Tu tych warsztatów nie ma. A nie, nie, nie. Ja chcę tą szybkostrzelność, dobra. Modyfikacje. A tutaj co? Modyfikacje osobiste? What the fuck? Wait. Efekty modyfikacji osobistej. Regeneracja zdrowia. Naprawdę. Regeneracja zdrowia po podniesieniu. Aha, po podniesieniu zdrowia. My. A to? Regeneracja zdrowia po podniesieniu zdrowia. To jest dosłownie to samo. Koszt energetyczny strzelania minus 9. Szybkość regeneracji energii. Koszt energetyczny, energia, koszt, regeneracja zdrowia po podniesieniu kryształu plus 20 i regeneracja po podniesieniu plus 20. Dobra. Wezmę sobie to. Ale to tylko dlatego, że ten materiały, no. Fajnie, co mi to daje? Poziom dostępu, zarobiliście misję, to wiem. I kolekcję. Ej, to jest ta muzyka, co śpiewają ten woźny. O, i wyszedłem w ogóle znowu tu. I co teraz? Ni chuja nie wiem, co z tą pompą. Skminię sobie to przed następnym odcinkiem i się wtedy widzimy, gdyż nie mam dzisiaj czasu, a to i tak muszę przemontować. I tak chyba będzie dłuższe niż miało. Także będziemy naprawiać to gówno w następnym, ależ to jest irytujące dla mnie, niesamowite. Jak zostałem hydraulikiem. Awe, do następnego. Dnia miłego.